Dawaj, dawaj.
Witamy po krótkiej przerwie technicznej. Gramy dalej.
Spowodowanym wygole- wygonieniem Wojtaska.
I, i jednego spodnego osobnika.
Wygoleniem Wojtaska.
<laughs> Skastrowaniem go.
Aha.
A lader nadal stoi.
Został, został skastrowany na tym, na TeamSpeaku.
Śmierć.
Zamknij mordę.
A ty, gejszonie, stół w pysk. Dobra, jadę. Chociaż jest dziewięć dziewięć, ale dobra.
Kto tam się tak cieszy?
Wojtas, tym, jak on się zwie?
Patryk?
Patryk.
Ty nie zadusiłeś się?
Tak, ja. Nie, jeszcze nie.
Patryk, par, par, Patryk, par, Patryczek lubi w kakałko.
Czekaj, muszę popić.
Ja ostatni wózek wywiozę i biorę pług. Dobra, rad.
Nie, musimy wszystko skończyć.
Nie, trzeba do końca. Krowy mają brudno. Pościel mi.
Ale śmierdzi.
<laughs> Pierłem, bo Wojtasek piernął.
O. <laughs>
Aż tu czuć. Aż tu czuć.
Aż zacapiało z połowy Polski.
Dobra, jedziesz.
Czujesz to? Czujesz ten odór?
Będzie się działo. Wojtek se popierdzi. Będzie się działo.
I będzie znów śmierdziało.
<laughs> Coś się spierdziało.
Będzie. Będzie śmierdziało.
Wojtasek sobie piernął.
I znowu, znów, i tutaj znów będzie śmierdziało.
No.
Co to było?
Lader.
Wojtasek tak piernął, że cebulę zobaczyłem.
<laughs>
On krzyczy, cebula, wyzywam cię na pojedynek mistrzu. I cebula
Kaijudo.
Cebula, wyzywam cię.
go jedzie jak...
Zrób mi laskę w Polonezie. <laughs>
A cebula go jedzie jak chce.
<laughs>
To?
On nawet nie wie, kto to jest cebula.
Kto?
Wojtasek.
To pewnie ten cebula
No
On do mnie, ej,
jest.
cebula!
on do mnie, kto to jest cebula? Twoja mama.
<laughs> No cebularz! Jakub? Jakub Kupa.
On do mnie takie coś, on do mnie takie coś, kto to cebula?
Ja!
No cebula.
To jest ten Jakub Jakubek. Jakub Jakubek.
Jak, Jakubczyk.
Jakubki to są czubki.
Jakubczyk.
Jakub Byncyk cyk.
Jakubczyk.
No i chyba ladera skikuje, co?
Będzie się działo.
Nie, zostaw go, niech se stoi.
No i ale jak będziemy orać, to co?
Przyjdzie to. No to on sobie będzie stał.
Będziem orać.
On będzie wypoczywał. Co ty robisz?
Będziem orać.
Fuksik, co ty robisz?
Będziem orać. No jadę na hajs. Bez nie mam nic.
Gdzie? Wywalaj tu!
No nie mam już nic.
Dużo tam jeszcze zostało? Do końca pola?
Trochę.
No nic nie masz! Na pełny rozrzutnik jeszcze masz.
Ta jasne, zero procent.
<laughs> Fuksik nie trąb.
Czekajcie.
Gnojowica już też jest pełna, trzeba kiedyś wywieźć.
No to ja wywiozę kiedyś w osobnym odcinku u ciebie.
Wojtasek napisał, że jesteśmy debilami.
Że, że zrobi mi laskę.
<laughs>
To też, to też, to też. Że tak bardzo tego chce.
Już jadę.
Mówię, że jesteśmy głupkami, debilami i cwalami.
Dzieci, nie płaczcie, już jadę.
Czekaj, zostaw to, do Władka pójdę, to skończy się dzie dziecka sranie.
No i...
On u Władka siedzi i się skarży pewnie, nie?
Nie, mnie on wali.
No. Dzieci zawsze się skarżą, no co chcecie? On pewnie pod cebu...
Nie umie sam, nie umie sam sobie poradzić w życiu, no to musi kogoś się poradzić.
to jest... Ej, to jest pewnie cebula. To jest na pewno cebula.
To jest mama cebuli. To jest dziecko cebula.
Bo taki ryj i taki głos to na pewno cebula ma.
<laughs>
Cebula jak cebula, zawsze cebulą. Przez niego zawsze każdy
No.
O
płacze.
Cebula jak cebula, zawsze oczy tego.
Boże. Zamknij się, debilu.
Zawsze oczy szczypie.
No. Jebaka.
Cel bez celu.
Będzie się działo. Wojtasek to cebula.
<laughs> Ej, Fuksik, daj mi się
Nie no.
Tak, łaski do laski, Wojtasek.
przejechać. Fuksik,
Co?
No nie, nie będę...
daj mi się przejechać.
Na pewno.
Teraz ja nie ładuję. Teraz Patryk ładuje.
Jak już wszystko wywiozłem.
Ja, ja nie ładuję, bo ja mnie, mnie laguje przy tym tirze.
Ej, ale my już wszystko zwiedziliśmy. Po co ty nam jedziesz, jak już wszystko wywiozłem? Tam już jest...
Dużo tam jeszcze zostało?
Tam już nic nie zostało.
Aha.
Gdzie ja mam jechać?
Koniec, orka.
Koniec.
Czas orki.
To...
Ale gdzieś trzeba te...
Czekaj, ja muszę ten rozrzutnik wywalić gdzieś.
<laughs> To weź tam na pole gdzieś.
Dobra, to ja go tu zostawię, będzie śmierdzieć.
<laughs> To chociaż go umyj.
Odstawcie i jedziemy orać.
Ty się umyj najlepiej.
No ja jadę po pług.
Patryk, tutaj twój pług.
Ja biorę ten bardziej błękitny.
No ten.
Ja, to jest mój! Won mi!
Patryk, ty bierzesz ten pług, bo Ferdek nie pociągnie tego ciężkiego.
To nie jest ciężkie, ten waży cięższy niż tamten, ale okej.
Patryk, ty tego nie rozumiesz chyba. No właśnie. Oj, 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 oj.
Łaskaw podczepić.
Podczepię ci, czekaj.
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Ale urwał. O, po drodze się zatankuje.
Czekaj, do tyłu trochę trzeba.
Fuksik dali.
Odejdź.
Ja się po drodze napełnię.
Odtankujcie sobie. Ten, tutaj masz, czyń swoją powinność. Ja czekaj, podczepię ci.
Dobra, ale ja odjeżdżam na bok.
<laughs>
Do tyłu.
Nie, ja, ja odjeżdżam, ja odjeżdżam, ja, ja nie mam zamiaru tu stać, jak on będzie podczepiał ci pług.
Jedziemy. Dobra. Ale, no Helena!
Czekaj, ja podczepię ci.
Dobra, ja jadę.
Yy.
Dobra. Um, pip, pip. Nie pipaj.
Pip, pip! Pip, pip! Ale pamiętaj, jak orzesz, trzeba jechać powoli.
Pipka?
I ladera na całym odcinku nie będzie?
Ja to...
To będzie dziwne. Ja już orzę.
Czemu ty od środka jedziesz?
Co? Bo ja tak zawsze oram.
Czemu od środka? Ja jadę, ja jadę po tobie.
No ja tak zawsze oram, ale jedź powoli. Ja jadę pięć sześć na godzinę.
A tu czemu gnoju nikt nie wywiózł?
Pff, wali mnie to pole.
Które?
No tutaj gdzie my oramy.
A jest rżysko?
Co? Nie ma nic.
Rżysko tam jest?
To jest?
Rżysko tam jest?
No.
Jest ściernisko.
No to tego, nie orajcie tam.
Za późno my już zaczęliśmy.
Czemu?
Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie tam robi to.
My...
Wali mnie to ja oram.
Ja tu już oram, ja tu już nie przestaję.
Gdzie wy jesteście?
Poczekaj, Patryk, Patryk, poczekaj!
Ja orze, orze, nie przeszkadza.
Aha, tam.
Uważaj. Wykręciłem. Ja dalej. Ej, patrz tego Fergusona, jak już się siedzi.
Ej, <laughs> w ostatnią stronę!
To... Ej, to widzisz, że go nie jedzie? What the fuck? Ej, on jest przychylony w przeciwną stronę. Ej, to widzisz?
No bo on ma narąbane.
<laughs> Dziwny ten traktor. Ja jeszcze sikam ze śmiechu.
A mój jest lepszy. Będzie się działo, laskę Oniron. Co ty robisz? A ty on z nami. Z gnojem jedzie i dobra.
Wale, wale.
Ja zamykam drzwi, bo mi zimno.
Loat, ze mną na drugą stronę.
Mhm.
Ej, no otwarł ten traktor. Jak on jest przychylony.
A jo.
Jedno koło jest do góry, ale przychylony jest w drugą stronę. A sobie dojdzie w kółko. Cygany! Nie lubię.
Trzy gruz łysy cyganie.
Wypsyni. Wojtek pies niewierny.
Wojtek nie ma kolan.
Ej, wywal, wywal jednak ladera. A ja sobie zmienię traktor.
Jo.
A ja sobie zmienię traktor.
Jo? To czekaj, daj mi, będziesz tym Zetorem sobie jeździł, daj mi tego.
No to, no to daj mi Zetora.
Ja mojego Zetora nie dam, po moim trupie.
Ale ten traktor się kopie. Mm.
Wy łorać nim nie umiecie, wy cholery jasne.
Musiałeś w tym, musiałeś w tym czymś włączyć ten...
Numpad osiem.
Wy cholery nie umiecie.
Ja się pytam, czy musiałeś... To coś nie może unieść tego pługu.
O, dobra, podniósł, w końcu. Człowieku, tym czymś się tu nie ułożę. To tu ledwo cofa. Ciągnik to bardziej drapie niż ja.
Ej, chłopie, ja dalej jadę. Prosiłbym o zejście z trasy.
Nie, ja zmieniam traktor. Zresztą ten Zetorek zaraz nie, bo on ma resztę paliwa. Do nas trzeba zatankować, ja tu nie tankuję.
O kurde. O kurde.
Aż kurde.
Ej, gdzie ten mój ciągnik jest? A gdzie ja jestem? W ciągniku czy gdzie?
To. W ciągniku.
No.
Dobra, nic. Bo mnie lag złapał taki, dosyć ciężki.
Wywal ladera.
Czekaj.
Kur...
Ladernara. <laughs> Może Wojtasa zawołam, co?
Nie.
Nie, tego pipy nie zawołaj.
Tego hiper, hiper downa nie.
Kurde, ej, ten ciągnik mnie wkurza. Zjeżdża na dół gdzieś. No, cholerny dziad. Jedziesz ty do przodu czy nie, ty cholero jasna?
Ja jadę z porządną zabawką.
Ile minut już nagrywamy?
piętnaście.
Dobra.
Ja jadę czymś porządnym.
To pole i koniec?
Fuksi.
No kurwa jego mać, przepraszam. Ale, no. Ej, gdzie ja jestem tym ciągnikiem?
Fuksik, zamienisz się?
Nie.
Fuksi dopiero rusza.
No bo mnie lag łapie.
Ja oram czymś porządnym.
Jak mam zawracać, to mnie takie lagi łapią. I tak go dogonię jeszcze lata. Ja jadę z lepszą ma maszynką.
No.
Co żeś zrobił z tą maszynką?
Do golenia.
Nieruchany.
<laughs>
Chciałbyś, nie?
No i tak nie zakisisz ogóreczka, bo twoja dupa to nie beczka.
To jest stary tekst. Powtarzasz się, chłopczyku.
Starszy niż twój łupież, nie?
No i tu cię zasmucę, że nie.
Dobra, nie wyzywajmy się, jesteśmy na wizji.
Na wizji.
<clears throat> Jesteśmy mądre ludzie.
Ale my jesteśmy Akuka Bambacza.
Ładnie orajcie.
Hakuna Matata. Hakuna Matata.
Jakiego motaka?
Johnny Aka ciągnie tutaj.
<laughs> Jaka mota? Loat.
Ty baranie.
Ej, jedź, jedź mnie to. Ale żeś ten pług opuścił.
Tu jeszcze macie przejazd.
To zrobisz to.
Nie.
Po co ja mnie tutaj Hitlerze? Żebym ja się na...
Prosto orajcie, żeby nie było dziur.
Ej, Loat.
Co?
Żebym ja się nawracał do niego. Ohoho.
Panu się krzywda dzieje. To i tak macie tam jeszcze do przerobienia. Mnie to wali w sumie.
Ty jesteś człowiek pracujący.
To jak cię wali, to po co grasz?
Mnie nie wali.
Zawołajcie Wojtaska. <laughs> Żartuję.
Może powołam
Wojtas?
Zawo...
Wojtaska do kadry.
Ej, zawo...
Nie.
zawołajcie Kutaska.
Za biedny. Za biedny. Nie stać go. Jest zbyt głupi na taką zabawę.
Ej, na pół chodź. Szybciej od ciebie, Loat.
Jaki ten traktor jest słaby.
Mój Zetor lepszy, nie? Ej, to ty, Loat, zacznij od mojej strony i tam jedź.
A.
No.
Teraz mój idzie orka.
A Patryk gdzie jest?
Ja po kukurydzę orze.
Aha.
Ja myślałem, że wy jedziecie też na kukurydzę, ale dobra. To wy tam sobie orajcie, a sporam kukurydza.
A ty co będziesz robił, ty świnio pazerna?
Ja orzę kukurydzę.
Jeszcze możesz zaorać. Zaorać możesz się, koleżankę w domu, ale nie.
Przełorać ją.
O czym ty, chłopcze, myślisz? Dobra, nie wyzywajmy się, jesteśmy
Na wizji.
Jesteśmy na, na wizji.
na wizirze.
Ups.
No ten, ten dziad stary, pre, ten co pieprzy zawsze, wiecie o co chodzi, nie?
Ja.
Tych reklam, kurde, ten dziad mnie, że ja mówię, jak kapcie wezmę, a mu przypierdzielę, to pójdzie.
No. To będzie wiedział wizir <laughs> w pracę w domu.
Pieprzy trzy po trzy. Będzie, <laughs> będzie miał tego wizira.
Swojej pap.
Po, pozdrawiamy Wojtaska.
Kartofla.
Serdecznie.
Bota nawalonego.
E, ziomka oczywiście, mojego ziomka.
Ziomka, ziomek, y, Los Tigeros.
Los Tigerus Ladera.
E, Władka.
Dextera.
Hmm. Kutaska.
Kto ci pozwolił od dupy strony jechać? Widz- Widzowie Loatha, subskrybujcie mój kanał, niedługo będą let's playe.
And maj.
<laughs> Niedługo?
No za rok, może dwa. Nie?
Może jutro, może pojutrze.
Nie tak prędko.
Może jutro, może wcześniej.
Będzie moc.
Leciałem samolotem, bawiłem się z pilotem, a cebula jak to cebula, zarąbał mi cebulę.
Ogóra. <laughs> Zarąbał mi ogóra.
W Warszawie za wychodkę on klepał gówno młotkiem, a gówno jak to gówno, do tej łysej mordy klepało się nierówno.
<laughs> O Wojtasku śpiewasz?
Zawołajcie go tu!
Nie, bo on cię bardziej pojedzie niż ty. On cię będzie chciał jechać.
Nie, bo on, bo on Adaśkowi powie. Wiecie chyba, o kogo chodzi.
Komu?
Adaśkowi.
No, ja wiem.
Komu powie?
Władka.
Adamo.
Adaśko, nie wiesz, co to jest Adaśko?
Władek.
No wiem, no wiem kto to jest Adaśka, ale Adamo też może być Adaś.
Nie za bardzo. Jak Adaśko, to znaczy, że o Władka chodzi, nie?
No Władek.
Loat, może jutro byśmy sami we dwóch nagrali, ja tu będę bronował, albo orkę dokończymy we dwóch.
Ja też chcę.
My we dwóch, won.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jutro to on będzie musiał się spinać.
Kto?
Do roboty.
Do roboty, hej pasterze, ty cholerny. Dziadzie pieruński. Roboty.
Jak wam tam idzie?
Królowo.
Ja już mam końcówkę.
Ja tu se przeoruję.
Pooruję.
Loat, chodź mi tu pomóc, do mojej strony.
Ja już idę.
Jadę chyba prędzej.
Już leci pomoc. Leci wsparcie ogniowe.
Skończyłeś tam?
Co jeszcze nie? Zaraz będę miał koniec.
Loat, a masz drugi kultywator? Czy tylko masz jeden?
Jeden.
A to będziesz miał robotę.
Gdzie ty jedziesz? I nie tak jest. Nie, dobrze jedziesz. Pomóż mi tu, ale już. A gdzie ty orzesz dalej po kukurydzy?
Ja już mam końcówkę.
Czy jedziesz tutaj?
Ja jeszcze mam do przeorania trochę.
No, musi trochę przeorać jeszcze.
Uff. Dobra, tu jeszcze prawkę jedną i fajrant.
A, a mi jutro widzów przybyje. O, ho, ho. Zobaczycie. No bo tak pozdrawiamy jeszcze antyterrorysta gra.
Ej.
O, no właśnie, ej, no właśnie. O nim my <laughs> zapomnieliśmy.
A wiesz co to jest?
Lechu.
No ja wiem.
Co to jest?
Lechu. Chyba.
To nie jest Lechu.
To, że nie, to nie, że znak się pomylił.
Foxy, chodź się zmienić na chwilę.
Nie powiem kto to jest. Nie. Ja się tym gównem nie jeżdżę.
No ale tego, żeby inne wid- widoki były.
Ja się tym gównem.
Chcę pojeździć sobie nim trochę. No chodź.
Ja, ja już tu...
Nie, bo ja tym gównem nie jadę.
Eee, Patryk, chodź.
Z nim się zamień.
Nie!
<laughs>
O, wymędy.
Nie tym...
Czekajcie, czekajcie, już z wami nie będę grał, a wy ze mną.
No to nie będziesz miał let's play, to.
Sam kazałeś ten, mi tym jeździć, no to jeżdżę.
Weź se Wojtaska.
No właśnie, to ci ludzie od razu odejdzie.
Od razu będziesz miał tysiąc subów, chłopie.
Unsubów.
O ma.
Cebulę jakbyś wziął, chłopie. Masz ci los, stary dziadzie. A kysz ci dziadzie, i tak cię dogonię.
Haszysze.
Ty, ale oraj porządnie, Ania.
Co?
Oraj porządnie, Ania.
No. Cholera, jeszcze do pokoju nie wpadli znowu.
Ile minut?
Nie wiem.
To zobacz.
Nie wiem ile, dwadzieścia coś. Chyba.
Dobra, jestem.
Lader, sorry, że cię wywaliliśmy.
Co?
Sorry, że jesteś wywalony, ale traktora brakowało do orania.
To może jeszcze jeden lot nakręcimy, co?
Nie dzisiaj.
Dawaj, nie spinaj się, dobra? Lot.
Nie, na razie nie.
Spinaj kaczapa.
Zobacz, ile minut, to zobaczy się.
Nie widzę!
Ja tam jeszcze...
Zaakceptuj.
Przejmij, ladera przejmij z powrotem.
trzydzieści!
Mój tata chciał